Jesteśmy H J S Automation International w Shenzhen w Chinach. piętnaście lat doświadczenia w automatyce przemysłowej. To jest nasz terminal i wstawiacz kart. Wysoka prędkość, wysoka precyzja i wysoka stabilność. Do zakładek, kondensatora, przekaźnika, elementu poziomego. Z podawaniem z rolki. Kierunek wstawiania można ustawić na zero trzysta sześćdziesiąt stopni. Wykrywanie orientacji komponentów. Unikalny system sterowania. Kontroler serwo Panasonic. Przyjmujemy zamówienia O M. Zapewniamy indywidualne rozwiązanie. Czekamy na Twoje zapytanie. H J S Automation, ulepsz pracę i życie. Dzięki za oglądanie.